Czy zdarzyło Ci się czuć, że ciągle brakuje Ci czasu, a lista zadań tylko rośnie? Da się to zmienić. Da się działać inaczej, prościej, mądrzej i po prostu z większym spokojem. Witam Cię serdecznie, nazywam się Dorota Kula i jestem kobietą w wieku eleganckim, która w bardzo prostym językiem i bardzo prosty sposób w trzech słowach opowiada ludziom, jak można zmienić swoje życie na lepsze, tak żeby było szczęśliwsze, bardziej radosne i po prostu spełnione. A dziś chcę Ci właśnie powiedzieć o tym w trzech słowach, co to znaczy, że system pracuje za Ciebie i w krótkich słowach, jak ten system zbudować, a Ciebie zapraszam do komentowania, jeśli uważasz, że to, co tutaj mówimy, jest dla kogoś albo może być dla kogoś ważne, to udostępnij, będę Ci za to wdzięczna. Możesz też z nami tutaj razem dzielić się swoimi spostrzeżeniami, przemyśleniami, komentować, pisać pytania, a ja postaram się na te pytania odpowiedzieć. Jeśli nie teraz, to na pewno zrobię to po live'ie. Więc witam Cię po raz kolejny serdecznie i zapraszam właśnie na dzisiejszy live. I może zacznę od tego, że bardzo często spotykam się z tym, że ludzie mają ogromne marzenia, na przykład podróże, marzą o domach, o tym, żeby mieć więcej czasu z rodziną, ale w praktyce tak naprawdę brakuje im sił, aby zwyczajnie, albo po prostu nawet czasu im brakuje, aby zwyczajnie je zrealizować. I wtedy pojawia się pytanie, czy naprawdę trzeba tak harować od rana do wieczora, żeby dojść właśnie do tego celu i osiągnąć to, co chcemy osiągnąć. A więc dzisiaj pokażę Ci również, że nie trzeba się zachorowywać, bo można działać inaczej, mądrzej i właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. To jest oczywiście naturalne, że każdy z nas ma ograniczoną energię i tylko 24 godziny w dobie. Ale właśnie dlatego warto szukać różnych sposobów, by działać mądrzej i pracować mądrzej, a nie ciężej. Pozwól, że zerknę tylko, czy jesteśmy i czy tu wszystko działa, bo już mi się takie różne psikusy zdarzały.
Szukać różnych sposobów.
A już wiem, że działa <laughs> wszystko. I wracając do tematu, na poprzednich spotkaniach rozmawialiśmy na przykład o talentach, możliwościach i środkach i o tym, że najlepszy moment, żeby zacząć coś robić, to jest właśnie teraz i zawsze w teraz. Nie później, tylko teraz. Ale dzisiaj chcę Ci pokazać, jak sprawić, by te Twoje działania były o wiele prostsze i przynosiły większe efekty. I na to mam trzy słowa, jak zwykle mam trzy słowa. I pierwszym ze słów, które wybrałam odnośnie tego tematu, to automatyzacja. I to słowo właśnie, jestem ciekawa, co dla Ciebie oznacza automatyzacja, więc jeśli możesz, to wpisz mi w komentarzu. Ja chętnie poczytam, czym dla Ciebie jest automatyzacja, bo to słowo brzmi tak może nie za szczególnie szczęśliwie i nie za szczególnie dobrze, ale wydaje mi się, że to jest trafne. Zresztą zaraz poprowadzę Cię do tego słowa, więc zrozumiesz, o co mi tak naprawdę chodzi w szczegółach. Czyli co prawda to słowo automatyzacja bardzo poważnie brzmi, ale w praktyce to po prostu są bardzo proste rzeczy, a więc na przykład ustawienie postu, który ma się sam opublikować. Czyli na przykład jesteś na spacerze, jesteś w górach, czy jesteś z rodziną, czy robisz coś innego, a w tym czasie Twój post się publikuje sam, bez Twojego udziału. Oczywiście musisz go odpowiednio zaplanować, bo musisz przygotować treść na kilka dni naprzód, żeby później się nie stresować i nie stawiać sobie codziennie takiego pytania, co mam wrzucić. O właśnie, <laughs> dzień dobry, witam Was serdecznie, witam Sabinko, Iwonko, dzień dobry, czy dobry wieczór właściwie. No właśnie, i tutaj Iwonka pisze, jedno kliknięcie załatwia wiele spraw. Tak, właśnie. I czasami warto sobie przygotować właśnie takie materiały do automatycznej publikacji, żeby się tym później nie zajmować i nie stresować. Bo automatyzacja właśnie nam nie odbiera tej radości bycia człowiekiem, tylko wręcz przeciwnie. Daje nam taką przestrzeń na to, co naprawdę jest nasze, czyli na przykład na rozmowy, na odpoczynek, na bycie z tymi ludźmi, których kochamy. I żeby była jasność, to automatyzacja to nie tylko programy i narzędzia online, bo tutaj nie chodzi tylko o to, żebyśmy używali narzędzi w formie aplikacji i planowania postów i odpowiedzi na te posty i różne inne rzeczy, które są właśnie z tym automatycznym udostępnianiem związane, tylko automatyzacja to również narzędzia online, które za Ciebie pracują, ale również taka sztuka, o, to jest dobre słowo, sztuka delegowania zadań. Czyli pomyśl o tym, co naprawdę musisz zrobić w swoim życiu i się zastanów, czy musisz robić to sama, czy wszystko musisz robić sama. No właśnie, napisz mi w komentarzu, jak to u Ciebie jest. Czy delegujesz czasem zadania, czy wszystko starasz się robić sama, bo wydaje Ci się, że jesteś niezastąpiona. No to jest częsty taki właśnie nasz, może nie błąd, ale taka nasza przypadłość, że dużo, dużo rzeczy chcemy sami zrobić, bo wydaje nam się, że my to zrobimy najlepiej. A to delegowanie zadań jest również częścią automatyzacji naszego życia. Czyli pomyśl na przykład o tym, co naprawdę musisz robić i czy musisz na przykład sama pisać posty albo wstawiać grafiki, czy sama wysyłać wiadomości, albo sprawdzać każdy szczegół. No właśnie. Bo automatyzacja zaczyna się od tego, że po prostu pozwalasz i systemom, i ludziom na to, żeby cię odciążyli. Tam, gdzie nie musisz być tak naprawdę obecna osobiście. Czyli delegowanie zadań to jest coś, co tobie ułatwi życie i wygospodaruje ci pewną przestrzeń. I pamiętaj o tym, że właśnie chodzi o to, że ty nie musisz robić wszystkiego sama, bo jeśli ktoś zrobi grafikę lepiej od ciebie, to może lepiej po prostu mu to zlecić. Jeśli ktoś może pomóc ci na przykład w obsłudze wiadomości, no to oddaj mu część tej pracy. I to nie oznacza, że oddajesz mu kontrolę, tylko dajesz mu pewne zadania albo przekazujesz mu pewne zadania i to daje ci przestrzeń na inne działania, czyli odzyskujesz tak naprawdę i czas, i energię, bo delegowanie to ogromna część właśnie tej automatyzacji. I jeśli się nauczysz tego, nauczysz się oddawać małe zadania, takie, które ktoś inny na przykład może zrobić szybciej lub równie dobrze jak ty, to ty zyskujesz czas na to, co naprawdę buduje ciebie, twoją pracę i daje ci energię. I pamiętaj o tym, że twoja praca jest i energia jest tu ważniejsze niż takie szczegóły, które ktoś może zrobić za ciebie. Bo nie chodzi o to, żeby być zajętą przez 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, tylko żeby działać mądrze i jeszcze z czymś, ale o tym powiem za chwileczkę, bo to jest kolejne słowo. Ale teraz mam dla Ciebie zadanie, takie na dzisiaj, czyli zapisz sobie jedną czynność, którą codziennie powtarzasz No, mamy mnóstwo takich czynności. I zastanów się, jak możesz ją jeszcze bardziej uprościć. Na przykład zautomatyzować, a może zdelegować na kogoś innego. To może być coś bardzo prostego, bo wiesz, delegować wcale nie musisz na osoby, możesz również na programy. Więc na przykład może być to takie bardzo proste zadanie, jak na przykład planowanie posiłków albo przygotowywanie posiłków, czy na przykład ustawienie sobie powiadomienia o piciu wody. I na przykład to już program za Ciebie znowu pamięta, że Ty się masz napić wody. No i teraz drugie słowo, które mi się kojarzy z tym tematem, to wolność. I powiedz mi, z czym kojarzy Ci się wolność słowo? Bo to jest takie bardzo górnolotne słowo. Z czym Ci się kojarzy słowo wolność? Ludzie różne rzeczy pod słowem wolność rozumieją, ale ja zaraz Ci powiem, co rozumiem w tym kontekście, natomiast jestem ciekawa Twojej opinii, więc jeśli możesz, to podziel się ze mną. No a ja Ci już powiem, że wolność dla mnie na przykład, mi osobiście kojarzy się przede wszystkim z tym, że ja mogę podróżować i że mam tyle pieniędzy, że nie muszę się tym martwić. Ale zanim do tego dojdę, to pamiętaj o tym, że w praktyce wszystko zaczyna się od małych kroków. A więc, aby tą wolność osiągnąć, zaczynamy od tego, że zyskujemy godzinę więcej dla siebie. A więc na przykład, aby podróżować, nie mam w tej chwili, załóżmy, na to czasu, więc żeby wygospodarować trochę czasu, powinnam coś zrobić, żeby odzyskać tą godzinę, albo może kilka godzin, albo może jeden dzień, bo jeśli to jest całodniowa podróż, no to potrzebuję jeden dzień, a jeżeli to jest kilkutygodniowa, to może potrzebuję kilku tygodni. A jeszcze co jest ciekawe właśnie, że musisz to sobie uzmysłowić, że wolność nie jest brakiem obowiązków, czyli to nie jest to, że ty nic nie musisz robić. O tak, w tym sensie, ja to tak rozumiem. To nie jest tak, że jeżeli mamy wolność, to już nic nie musimy robić, bo to nie jest właśnie brak obowiązków, tylko raczej brak poczucia, że jesteś więźniem własnych obowiązków, czyli nie chodzi tu o to, że ty nic nie robisz i nie masz tych obowiązków, tylko chodzi o to, żeby się uwolnić od tego obciążenia psychicznego. Czyli ja nie jestem więźniem, nie jestem uzależniona od obowiązków, mogę je tak poukładać, mogę je tak wybrać, i tak dostosować do siebie, żeby one się ze mną scaliły, czyli albo z moim dniem skomponowały. Czyli inaczej mówiąc, wolność to możliwość takiego wyboru, że chcę się czymś zajmować albo chcę, załóżmy, konkretną rzecz robić, pracować w określonym czasie i wybierać sobie, z kim pracuję, jak ja to robię, a co ja, inaczej mówiąc, co ja zrobię, a co zrobią inni lub system za mnie. O, tak by to można było najlepiej powiedzieć. Czyli wolność dla mnie to jest decydowanie, co ja chcę zrobić sama osobiście, a co zautomatyzuję albo zdeleguję na kogoś innego. I dzięki temu zyskam ten czas na przykład na podróże, prawda? I na co ja mogłabym przeznaczyć ten czas? No bo to każdy z nas na coś innego, więc to jest takie zadanie dla Ciebie, bo na przykład ja bym chętnie przeznaczyła ten czas na przykład na dbanie o zdrowie, rodzinę, podróże, rozwój, bo im bardziej rosnę ja, tym więcej mam wolności i więcej mam pieniędzy. Więc to jest dla mnie też istotne. A co dla Ciebie jest ważne? I chciałabym właśnie kolejne zadanie, żebyś pomyślała, co byś zrobiła, gdybyś na przykład miała tą dodatkową godzinę wolnego czasu. Co byś w tym czasie zrobiła? I zapisz sobie to najlepiej, a potem się zastanów, jak możesz zrobić krok do tego, żeby ta godzina faktycznie się w Twoim życiu pojawiła. Czyli inaczej, jak możesz te działania swoje zautomatyzować, może zdelegować, żeby uzyskać trochę tej wolności, tego wolnego czasu dla siebie. I Iwonka pisze, wolność to wyjazdy w góry do lasu z własną kanapką, właśnie. A w tygodniu praca po to, by mieć weekendy dla siebie. A ja bym poszła jeszcze dalej, bo ja bym na przykład chciałabym i do tego dążę, żeby uzyskać wolność w takim znaczeniu, że to ja będę decydować, czy ja w danym dniu pracuję i w których godzinach. I czy ja na przykład tylko w weekendy jeżdżę, a może bym chciała zdecydować o tym, żeby nie jeździć w weekendy, tylko wtedy, kiedy mi pasuje, kiedy mi to odpowiada, tak? Żeby nie czekać do kolejnego weekendu. I to jest dla mnie na przykład tak, ja rozumiem tak wolność. I no i właśnie, i to trzecie słowo, przy którym się uśmiechnęłam, mówiąc Wam o pierwszym, to zyskujemy oprócz wolności, zyskujemy jeszcze lekkość.
I to jest trzecie słowo, które mi się kojarzy właśnie z tym tematem, czyli trzeci element, który jakby spina to wszystko w całość. Bo nawet jeśli masz system i czujesz wolność, czujesz, że o czymś decydujesz, tak? Ale brakuje ci w tym wszystkim lekkości, to pojawia się presja i ciężar. No i właśnie dlatego ta lekkość uważam, że jest bardzo ważna, bo to jest taka sztuka działania, ale taki w bardzo prosty sposób, czyli takich prostych działań, prostych, małych kroków, czyli zamiast na przykład jakiejś wielkiej kampanii reklamowej, nie wiadomo czego, to zrobić małe zdjęcie z telefonu i zamiast jakiegoś wydumanego, nie wiadomo jakiego tekstu, przekazać krótką myśl od serca. I to jest ta lekkość, czyli inaczej mówiąc, robisz to, co naprawdę masz w sercu, to, co czujesz. Lecisz na takim flow. Ludzie nie potrzebują takich właśnie idealnych filtrów, tylko potrzebują twojej prawdy, czyli tego, co ty naprawdę myślisz i czujesz. I wtedy jest to taka zgoda na to, że nie wszystko musi być perfekcyjnie, bo nie musi być. Lekkość polega na tym, że jesteś autentyczna, a jak jesteś autentyczna albo autentyczny, to się nie spinasz i to wszystko leci lekko właśnie. Czyli pamiętaj o tym, że w internecie się liczy właśnie ta autentyczność, a nie to, czy światło było idealne, czy widać ci zmarszczki albo nie widać. I ludzie tak naprawdę czekają na ciebie prawdziwą, czy ciebie prawdziwego bez udawania i bez tej całej sztuczności. Bo jeśli jesteś sobą, to wszystko staje się łatwe i ty właśnie działasz zgodnie z sobą, a więc to wszystko, co robisz, zaczyna być lekkie. I to pokazuje różnicę pomiędzy chaosem a spokojnym działaniem, czyli taka lekkość pojawia się wtedy, gdy ty nie nosisz wszystkiego na swoich barkach i zamiast myśleć, że muszę coś zrobić, zaczynasz myśleć, wybieram, chcę to zrobić. I zamiast takiego przytłoczenia czujesz po prostu spokój i taką przestrzeń. I to ci właśnie daje system, takie poczucie, że praca dzieje się nawet wtedy, kiedy ty odpoczywasz, kiedy idziesz na spacer, czy spędzasz czas z rodziną, a to, co robisz, jest zgodne z tobą i podyktowane przez twoje serce, a więc jest po prostu lekkie. I dlatego to zaczyna być dla ciebie pewnego rodzaju przyjemnością. I teraz zadanie takie znowu trzecie już na dzisiaj dla ciebie. Wybierz taką jedną czynność, która sprawia, Albo sprawia, że czujesz taki ciężar. I pomyśl sobie, zastanów się, jak możesz nadać lekkości tej czynności. Czyli co możesz z tym zrobić, inaczej mówiąc? Może dodasz jej lekkości, automatyzując ją, może poprzez delegowanie jej na kogoś, a może po prostu przez zmianę swojego podejścia do tej sprawy. No i teraz podsumujmy to wszystko, co powiedzieliśmy, a więc pamiętaj o tym, że automatyzacja to wsparcie, które Cię uwalnia i uwalnia Twój czas. Daje Ci pewną wolność, daje Ci pewną przestrzeń, by korzystać z tego, co jest dla Ciebie naprawdę ważne. A lekkość to po prostu sposób działania, który sprawia, że droga do celu, czyli do tego, co chcesz osiągnąć, staje się nagle przyjemna, a nie uciążliwa. To nie jest smutny obowiązek, tylko pewnego rodzaju nawet radość. No i pamiętaj, że fundamentem jesteś zawsze ty, czyli najważniejsza jest Twoja energia, Twój spokój i Twoje zdrowie. Bo bez tego nawet najlepszy system się nie utrzyma. Dlatego to jest ważne też, żeby delegować zadania i automatyzować to, co robisz. I dlatego dziś chcę Cię zapytać po prostu na koniec, co zrobisz dla siebie, żeby Twój system działał zgodnie z Tobą i razem z Tobą. I napisz mi w komentarzu, jeśli oczywiście masz ochotę, napisz mi w komentarzu to, co właśnie sobie pomyślałaś, albo to, co sobie postanowiłaś. A jeśli chcesz zobaczyć, jak w prosty sposób taki system można w praktyce zbudować, to po prostu napisz do mnie. <laughs> Napisz do mnie i pokażę Ci, jak w prosty sposób taki system zbudować właśnie, który pracuje w tle i daje Ci po prostu więcej lekkości i takiej wolności, takiej swobody. Podzielę się bardzo chętnie z Tobą moimi wskazówkami, które ja już też wprowadziłam w życie. I one mogą, skoro pomagają mi, to mogą i pomóc Tobie. A na zakończenie dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie, za Twoje komentarze, udostępnienia, polubienia i wszelkie wyrazy sympatii. A za tydzień, w poniedziałek 29 września o godzinie 19:03 zapraszam Cię na kolejne spotkanie i tym razem dotkniemy kolejnego elementu, który pomoże Ci zbudować nie tylko lepszą przyszłość, ale też życie na własnych warunkach i zasadach. A kolejny temat to 3 słowa o tym, co zrobić, żeby nie bać się o własne jutro.
I pokażę Ci, dlaczego etat nie daje Ci żadnego bezpieczeństwa, ale możesz coś z tym zrobić i co możesz z tym zrobić, żeby nie bać się o własne jutro, o tym powiem Ci za tydzień. Jeśli chcesz, żebym Ci w trzech słowach tym spotkaniu odniosła się do Twojego problemu, może do Twojego tematu, to napisz do mnie na Messenger albo napisz w komentarzu. A ja teraz dziękuję Ci bardzo, życzę Tobie i sobie, aby ten czas był pełen działań zautomatyzowanych, pełen swobody, lekkości w działaniu i żeby nas prowadził po prostu do lepszego życia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku w trzech słowach o już za tydzień. Życzę Ci przyjemnego wieczoru. Pa.